Psalm sto czterdziesty ósmy. Niebiosa i ziemio, chwalcie Pana. Alleluja! Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach. Chwalcie Go wszyscy Jego aniołowie, chwalcie Go wszystkie Jego zastępy. Chwalcie Go słońce i księżycu, chwalcie Go wszystkie gwiazdy świecące. Chwalcie Go nieba najwyższe i wody, co są ponad niebem. Niech imię Pana wychwalają. On bowiem nakazał i zostały stworzone. Utwierdził je na zawsze, na wieki. Nadał im prawo, które nie przeminie. Chwalcie Pana z ziemi, potwory i wszystkie morskie głębiny. Ogniu i gradzie, śniegu i mgło, gwałtowny huraganie, co pełnisz Jego słowo. Góry i wszelkie pagórki, drzewa rodzące owoc i wszystkie cedry. Dzikie zwierzęta i bydło wszelakie, to, co się roi na ziemi i ptactwo skrzydlate. Królowie ziemscy i wszystkie narody, władcy i wszyscy sędziowie na ziemi, młodzieńcy, a także dziewice, starcy wraz z młodzieżą, niech imię Pana wychwalają, bo tylko Jego imię jest wzniosłe, majestat Jego króluje nad ziemią i niebem i pomnaża moc swojego ludu. Pieśń pochwalna dla wszystkich Jego świętych, synów Izraela, ludu, który mu jest bliski. Alleluja.